Cześć! Na samym początku chciałbym Wam podziękować za liczbę wyświetleń filmu na temat Ralpha Laurena. Muszę powiedzieć, że 13 tysięcy wyświetleń pod filmem na temat Ralpha dało mi jeszcze większego kopa niż
Dobra, dobra, tu mnie trochę poniosło.
wakacje. Dość częstym komentarzem było, że nie przetestowałem koszulek polo od Ralpha, a to przecież jeden z ich flagowych produktów. Następnym co do częstotliwości była prośba o przetestowanie Lacoste. Ja doceniam, że Wy doceniacie moje zaangażowanie komentarzami, wyświetleniami i tym samym w dzisiejszym odcinku przetestuję dla Was koszulki polo. Nie wiem, czy dobrze dobrałem konkurentów dla Ralpha, ale na pewno dacie mi o tym znać w komentarzu. Porównamy go sobie właśnie z Lacoste i Giorgio Armani. Czy to dobry wybór? Dajcie mi znać. Dzisiaj wyjątkowo nie będzie nic o samych markach, ponieważ jeszcze do nich wrócę w formacie, w którym były poprzednie nagrania, czyli najtańsze kontra najdroższe. Kilka słów o tym, jak wybrałem to zestawienie. Miało też być najtańsze kontra najdroższe, ale tutaj zauważyłem, że cena była zależna nie od modelu, kroju, a od koloru i dostępności rozmiarów, czyli kończące się serie były przecenione. Na przykład żółta koszulka kosztowała chyba 179 zł, a czarna z tego samego wzoru już 350. Dlatego tym razem zdecydowałem, że polecimy klasyką. Czarne i białe koszulki, po jednej dla każdej z marki. Wszystkie w dość podobnych kwotach. Jesteście ciekawi? Bo ja bardzo. I zaczniemy sobie od białych polówek i stawkę otworzy nie kto inny jak Ralph Lauren. Kraj pochodzenia. Na metce widzimy, że jest to Kambodża, czyli miejsce, gdzie były produkowane i recenzowane w poprzednim odcinku tańsze rzeczy Ralpha Laurena. Materiał. Doskonała, luksusowa koszulka wykonana z bawełny, wykończona w taki sposób, aby uzyskać lśniący, wyrafinowany wygląd i miękkość w dotyku. Tak czytamy na metce. Może brzmi to trochę górnolotnie, ale nie sposób się z tym nie zgodzić. Materiał jest niezwykle delikatny i miękki, dokładnie tak jak opisano. To właśnie wyróżnia tę koszulkę na tle innych marek. Widać i czuć, że to nie tylko marketingowa obietnica. Staranność w doborze materiałów i technologii produkcji jest tutaj wyraźnie zauważalna. Koszulka wykonana w 100% z bawełny, zapewnia doskonałą oddychalność i komfort noszenia. Jest dość cienka, ale nie oceniamy tutaj gramatury. Producent zaleca pranie w 30 stopniach. Obok przepisu prania znajduje się również ważna ikona, która informuje nas o tym, że zaleca się stosowanie wybielacza tlenowego, bez chloru. Myślę, że z czystym sumieniem mogę materiał tutaj ocenić na 9. Jakość wykonania. Tasiemka jest starannie i równo wszyta wokół całego kołnierza i prowadzi nas do plisy, czyli tej listwy guzikowej, gdzie małe co nieco już wystaje. Ta listwa, do której przyszyte są guziki, delikatnie schodzi na końcu. W tym egzemplarzu mamy 3 guziki. Jeśli chodzi o metki, to w porównaniu do tych z poprzedniego odcinka główna metka jest przeszyta po całości z obu stron, co mi zdecydowanie bardziej leży.
No i tradycyjnie mamy metkę z informacją o kroju, kraj produkcji oraz kod QR. Zdobienie to również klasyczny gracz polo. Czy wiecie, że liczba szwów potrzebna do wykonania tego logo to za każdym razem 982 szwy? Tutaj zastosowano kilka kolorów, pomimo małego rozmiaru logo jest wykonane bardzo dokładnie, z dbałością o każdy szczegół. Chyba dopiero teraz można tak naprawdę zobaczyć, z jakich elementów składa się to logo. To, co od razu rzuca się w oczy i wyróżnia dobre wykonane koszulki polo, to płaskie szwy. I tak jest w tym przypadku. Kołnierz wszyty dobrze, ściągacz przy rękawach również bardzo dobrze. Dolne podwinięcia też bez żadnych zastrzeżeń. Jedynym drobnym niedociągnięciem jest dość długa wystająca nitka z rozcięcia. No i z drugiej strony to rozcięcie też tutaj nie zostało zakończone idealnie. Szwy boczne na zewnątrz poprowadzone równo. Sprawdzimy sobie, jak wygląda wnętrze, bo ledwo zwróciłem koszulkę na lewą stronę i okazały mi się dwa długie frędzle. To już trochę bubel. Zaczynam mieć wyrzuty sumienia, że w przeszłości czepiałem się krótszych niteczek. Szwy na ramionach równe, płaskie, pozostałe szwy boczne bez niespodzianek. Logo od wewnętrznej strony też ma sporo wystających nitek w porównaniu do tych z poprzedniego odcinka. Ale tutaj wydaje mi się, że znam przyczynę. Mamy tutaj kilka kolorów, więc każdy musiał zostać jakoś zakończony w przeciwieństwie do poprzednich jednokolorowych wersji. Nie ukrywam, że miałem duże oczekiwania, biorąc pod uwagę materiał. Niestety trochę się rozczarowałem i może powinienem odjąć jeden punkt za każdy centymetr tego frędzla, a tak poważnie to oceniam jakość wykonania na takie minus 7. Cena regularna to 599 zł, a cena zakupu to 339 zł. Cena nie jest niska, ale jest to średnia półka cenowa, ponieważ za najdroższą koszulkę, jaką znalazłem Ralpha, na ten moment musielibyśmy zapłacić 720 zł. Zastanawiałem się, jaki klucz porównania dobrać, ale może skupimy się na białych, a później sprawdzimy czarne, aby trochę pożonglować markami. Teraz czas na, myślę, że można tak powiedzieć, bezpośredniego konkurenta dla Ralpha Laurena, jeśli chodzi o koszulki polo. Lacoste. Czy krokodyl zje gracza polo razem z koniem? Przekonajmy się. Kraj pochodzenia. Nie ukrywam, że jestem zaskoczony, ale Lacoste nie chce się pochwalić swoim klientom, gdzie produkowane są ubrania. Taka sama sytuacja miała miejsce w przypadku marki Próchnik. Zapraszam Was do tamtego odcinka, gdzie napisałem do nich z zapytaniem o kraj produkcji. Jeśli chcecie wiedzieć, co mi odpisali, to zapraszam do tego odcinka. Postaram się również skontaktować z Lacoste, a odpowiedź może wrzucę w formie shorta. Jakość materiału. W przeciwieństwie do Ralpha mamy tutaj tradycyjny materiał, z którego słyną polówki. Jest to pika, pikę. Jest to pika z charakterystycznym splotem, który fan koszulek polo na pewno zna. Materiał o wyczuwalnej strukturze, ale przyjemny w dotyku. Gramatura myślę, że zbliżona do Ralpha, czyli w okolicy 180 gramów. Materiał jednolity, bez żadnych defektów. Producent zaleca również pranie w 30 stopniach, nie zaleca wybielania, suszenia bębnowego oraz prania chemicznego. Myślę, że materiał możemy tutaj ocenić na 8.
Jakość wykonania. Bardzo starannie i równo została wszyta tutaj tasiemka. Dodatkowym jej atutem jest to, że biegnie po całej szerokości pleców. Mamy tutaj dwie metki. Główną z logo i krojem oraz drugą z rozmiarem. Nadruk, a dokładniej rzecz biorąc zdobienie, to klasyczny krokodyl. Nie jest to tradycyjny haft wykonany na koszulce, a wyhaftowana naszywka, która następnie została przyszyta do koszulki. Bardzo dobrze wszyty kołnierz i w tym modelu polówki mamy dwa guziki. Listwa została wykonana starannie i równo obszyta. Guziki są zdecydowanie lepiej przyszyte niż w przypadku Ralpha. Obszycie rękawów i wszycie ściągacza również są bardzo dobrze wykonane. Myślę, że większą wagę można by przyłożyć do jednego z bocznych szwów, który na moje oko delikatnie schodzi. Drugi jest w porządku. Przy rozcięciu znajdziemy jakąś nitkę. Niestety podwinięcie dołu koszulki polo również nie jest zbyt starannie wykonane. Moim zdaniem powinno być to zrobione nieco lepiej. Na przykład tak jak tutaj. Wewnętrzne szwy wyglądają dobrze, nie ma żadnych wystających nitek. Może jedynie pod pachą można by nieco lepiej poprowadzić ten szew, bo jak widzicie nie złapał idealnie. Mamy już informację o kontroli jakości. Wykonanie tej koszulki oceniam na 8. Oryginalna cena tej koszulki to 479 zł. Cena aktualna to 339, a najniższa cena, za jaką można było upolować tę koszulkę przez ostatnie 30 dni, to 299 zł. Jest to również średnia półka cenowa. Najdroższa koszulka na ten moment to 619 zł. Myślę, że w tym przedziale cenowym, niezależnie od marki, można już oczekiwać lepszego wykonania. Pozostała nam ostatnia biała koszulka i tutaj bije się w pierś, bo to chyba nie najlepszy konkurent. No chyba że tutaj nas zaskoczy. Zacznę nietypowo, bo od ceny. Chciałem zdecydowanie wybrać produkty mniej więcej w tym samym przedziale cenowym, a tutaj przez niedopatrzenie mamy koszulkę o połowę tańszą od prezentowanych konkurencji. Do tego mniej klasycznie, bo z jakimś ozdobnym paskiem na kołnierzu. No, a może okaże się strzałem w dziesiątkę? Tak, no dobra, już widzę wasze miny. Bez zbędnego przeciągania, przed wami Giorgio Armani Exchange. Kraj pochodzenia. No i tutaj nikt się nie wstydzi tego, że została wyprodukowana w Wietnamie. Jakość materiału. Jak to powiedzieć delikatnie? Materiał tej koszulki polo od Armaniego zaskakuje swoją prostotą i przypomina bardziej klasyczną tkaninę, z jakiej szyte są t-shirty, niż typowy materiał polo. O ile w przypadku Ralpha Laurena mieliśmy do czynienia z gładką, bardzo przyjemną w dotyku dzianiną, a w Lacoste stosowano tradycyjny splot piqué, excusez-moi per mon français. Jest to stuprocentowa bawełna. Normalna w dotyku, ale nie takiego materiału oczekiwałem. Producent, jak i wcześniej, zaleca pranie w 30 stopniach. Wskazuje na to, aby nie używać wybielaczy, nie suszyć bębnowo i nie prać chemicznie, a temperatura, w jakiej należy pracować, to 110 stopni. Materiał oceniam tutaj na 6. Jakość wykonania. Zdecydowanie na plus, fajne wykończenie kołnierza, ale nie tasiemką. Mamy tutaj materiałowe, szerokie obłożenie, które nachodzi na listwę guzikową i sprawia, że to super się komponuje. Zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Mamy tutaj na listwie trzy guziki, no i podobnie jak w przypadku Ralpha, Odstające nitki, czego przypomnę nie było w Lacoste. Logo to naszywka z czegoś w rodzaju ekoskóry, obrzucona białą nitką oraz wgrzanym logo. Szwy na zewnątrz poprowadzone równo. Rękaw zakończony ściągaczem. Niby wszystko dobrze, ale uważam, że takie wykończenie nie przystoi w zwykłej koszulce polo, a co dopiero jeśli ma być to niby Armani. Powinno to być normalnie obrzucone overlockiem, tak jak jest to w przypadku Lacoste. Podwinięcia nie najgorzej, raczej są ok, ale bez wpadek się nie obeszło. Jeśli chodzi o wewnętrzną stronę, to nie mamy tutaj płaskich szwów. Wszystko zostało obrzucone overlockiem, dokładnie tak jak w t-shirtach. Boczne szwy ok i nie mamy tutaj żadnej informacji o kontroli jakości. Według mnie ten egzemplarz odstaje trochę od wcześniej recenzowanych koszulek. Może nie tyle pod względem wpadek, ale na pewno jeśli chodzi o sposób wykończenia. W mojej ocenie to 6. Cena. Ale nawiązując jeszcze do oceny, to nie wiem faktycznie, czy ten egzemplarz jest odpowiednim konkurentem dla poprzednich produktów. No może wskazywać na to cena. Koszulka jest praktycznie o połowę tańsza, bo kosztuje 179 zł. Jeśli nie uznacie go za godnego konkurenta, to potraktujcie to jako bonus. I tym samym przed nami kolejna partia do sprawdzenia, a mianowicie czarne koszulki polo. Zaczniemy sobie tak samo jak poprzednio od Ralpha. Kraj pochodzenia. Identycznie jak w przypadku białej koszulki, kraj pochodzenia to Kambodża. Jakość materiału. Zdecydowanie jest tutaj klasycznie. Klasyczne piqué. Jak możemy przeczytać na metce, ten materiał został poddany wcześniej dekatyzacji, czyli potocznie mówiąc został wstępnie zahartowany, co ma zapobiegać kurczeniu się dzianiny w praniu. Podczas tego procesu poddaje się materiał działaniom różnych czynników, np. pary wodnej, wilgoci, wysokiej temperatury, jeszcze przed tym, nim coś zostanie z niego uszyte, czyli przed przetworzeniem na gotowy produkt. Producent zaleca pranie w 30 stopniach. Można stosować wybielacze tlenowe, suszyć w suszarce bębnowej, prasować w temperaturze do 110 stopni oraz zakazuje się czyszczenia chemicznego. Materiał oceniam tutaj na 8. Jakość wykonania. Tasiemka wszyta równo. Jak zwykle mamy tutaj sporo metek, ale do tego pewnie i Wy już przywykliście. Listwa na guziki wykonana bardzo starannie i również w tym egzemplarzu bardzo estetycznie zostały one przyszyte. Kołnierz też wszyty bardzo dobrze. Zdobienie to klasyczny gracz polo, w tym przypadku w kolorze złotym. Zdobienie to klasyczne logo gracza polo, tym razem jednokolorowe, złote, a skromne. Podwinięcia rękawów wszyte bardzo dobrze, a właściwie to wszycie ściągacza. Właśnie tak, według mnie, powinno to wyglądać w białej koszulce Armani. Podwinięcie na dole wykonane równo, aczkolwiek jakiegoś chochliczka też tutaj znajdziemy. Rozcięcie również dobrze wykonane i udało się to zrobić bez niedociągnięć. Szwy na zewnątrz wyglądają na poprowadzone dobrze. Od wewnętrznej strony mamy płaskie szwy oraz dodatkowe obłożenie karku, które jest wykonane symetrycznie. Logo od wewnątrz równie udane, tak jak i na zewnątrz. Szwy od wewnętrznej strony również wykonane poprawnie i bez bubli, ale chyba coś się nam tutaj nieopatrznie wszyło. Czy to fragment papierowej metki? Produkt bardzo dobrze wykonany z nielicznymi niedoskonałościami. W mojej ocenie zasługuje na ósemkę.
Cena. Oryginalna cena tej koszulki to 599 zł. Najniższa cena z ostatnich 30 dni to 419 zł, a cena zakupu to jest 359 zł. Jak widzicie, cały czas jesteśmy gdzieś w połowie drogi do najdroższej koszulki tej marki aktualnie dostępnej. Już prawie jesteśmy na finiszu. Sprawdzimy sobie przedostatnią koszulkę Lacoste. Kraj pochodzenia. Sprawdźmy, czy w tym przypadku doszukamy się kraju produkcji. Czy Lacoste jest konsekwentne? Niestety, nigdzie nie doszukałem się informacji na temat kraju produkcji. Co sądzicie o takiej praktyce? Myślę, że niestety jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że na metkach widzimy Made in Bangladesh, Made in Vietnam. Zgłębiłem ten temat przy recenzji marki Próchnik. Link zostawię Wam w opisie w komentarzu filmu. Myślę, że odpowiedź, jaką od nich otrzymałem, Was zaskoczy. Jakość materiału. Ponowne, czarne, klasyczne pique, no ale przecież z tego słynie Lacoste. 100% bawełny. Na tej czarnej koszulce bardzo fajnie uwydatnia się struktura materiału. Materiał, jak na ten rodzaj dzianiny, bardzo przyjemny w dotyku. Producent zaleca również pranie w 30 stopniach, zakazuje używania wybielaczy, nie poleca suszenia w suszarce bębnowej oraz prania chemicznego. Jakość materiału oceniam tutaj na 8. Jakość wykonania. Tasiemka wszyta starannie, ale niestety już na dzień dobry mamy jakiś frędzel. Mamy tutaj dwa guziki, a listwa, do których są one przyszyte, wykonana jest bardzo dobrze. I podobnie jak w poprzednim t-shircie, skromne dwie metki. Zdobienie to identycznie jak w przypadku poprzedniego egzemplarza naszyty haft krokodyla. Tutaj chyba nie można nic zepsuć. Szwy na zewnątrz bardzo starannie wykonane i widzimy tutaj również płaski szew, z którego słyną koszulki polo. Obszycie rękawów i połączenie ze ściągaczem starannie wykonane po każdej ze stron. Rozcięcie oraz podwinięcie również bez zastrzeżeń. Od wewnątrz widzimy, że płaski szew dodatkowo został obszyty tasiemką. Jest ona bardzo przyjemna w dotyku, zdecydowanie przełoży się to na komfort noszenia. Szwy boczne wykonane bardzo estetycznie, brak wystających nitek, to samo przy rękawach. No i mamy tutaj naklejkę z kontrolą jakości. Moja ocena to 8. Oryginalna cena to 479 zł. Najniższa z ostatnich 30 dni to 299 zł, a cena podczas zakupów to 349 zł. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu, bo w tym momencie ostatnia czarna koszulka od Armaniego. Kraj pochodzenia. No i tutaj mamy klasyczny napis Made in China. Mam wrażenie, że obecnie na metkach znajduje się go nieco rzadziej niż kiedyś. Jakość materiału. Czarna koszulka wykonana już właśnie z właściwej jak na koszulkę polo dzianiny. Nie to co jej biały poprzednik. Jako że Armani jest ostatnim w recenzji, muszę powiedzieć, że nie czuję za bardzo różnicy w materiale, jeśli chodzi o ten materiał piqué. W tym przypadku nie mogę powiedzieć złego słowa. Materiał jest przyjemny w dotyku i jest to 100% bawełna. I bardzo podobne, jak nie niemal identyczne, są zalecenia producenta co do pielęgnacji tego materiału. Jakość wykonania. I chociaż chciałbym przerwać swój schemat i nie zaczynać tutaj od tasiemki, nie da się jej nie zauważyć. Podobnie jak w poprzednim białym egzemplarzu, nie brakuje tutaj ozdobników. Ale muszę przyznać, że jest ona bardzo dobrze wszyta i mega gładka, jeśli chodzi o dotyk. Jedna metka z logo i tak powinno być.
Listwa na guziki bardzo dobrze wykonana i to, co mi się bardzo podoba, to napy zamiast guzików. Wygląda to super. Zdobienie to gumowa naszywka, która niestety nie jest super starannie przyszyta. Raz idzie po złotym, następnie schodzi na czarne. Mi się nie podoba. Jak dla mnie jest to dość widoczne. Na zewnątrz szwy bez wystających nitek, ale wydaje mi się, że po jednej ze stron albo zostało to niewłaściwie zszyte, albo niewłaściwie skrojone, co w przyszłości może skutkować przekręceniem się po kilku praniach. Tutaj akurat chyba stawiam na zszycie. W tej koszulce obszycia rękawów i wszycie ściągacza wykonane bardzo dobrze. Nie to co w białym egzemplarzu, ale tak wiem, kosztował prawdopodobnie połowę tego co ta koszulka, ale mimo wszystko za 179 zł można już dostać fajniejszą jakość. Wracając do pacjenta, który leży na stole, to podwinięcia na dole również dobrze wykonane. To, co również rzuca mi się w oczy, ale to kwestia gustu, a nie kwestia wykonania, to mniejsze rozcięcie. Od wewnątrz widzimy, że nie mamy tutaj płaskiego szwu, jak w przypadku konkurencji, a zwykłe obrzucenie overlockiem, co jeszcze nie do końca jest dobrze wykonane. Pochwaliłem listwę na guziki, ale tutaj też coś niecoś wystaje. Reszta szwów wykonana raczej prawidłowo, bez odstających nitek i niedociągnięć. Moja ocena to 7. Cena. Tutaj prawie równamy się z konkurencją, bo oryginalna cena to 519 zł, najniższa z ostatnich 30 dni to 419, a cena zakupu to 319 zł. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że udało mi się chociaż po części spełnić życzenia osób, którym brakowało koszulek Ralpha w poprzednim odcinku, a także tym, którzy chcieli recenzję marki Lacoste. Do Lacoste może sobie jeszcze wrócimy z serią najtańsze kontra najdroższe. Dziękuję za uwagę, no i pamiętajcie, że jak zawsze to nie szata zdobi człowieka, a tym bardziej już nie sama metka.
Ludźmi jak z ciuchami, z pozoru idealni, w środku sprane metki, wystające nitki.